Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę dzieje się, gdy opuszczamy ten świat? Nie chodzi mi o to, co sobie wyobrażasz, ani o bajki, które słyszymy od dziecka. Pytam o prawdę przerażającą, a jednocześnie pełną nadziei rzeczywistość, którą ujawniają objawienia. Nie wszyscy mieli okazję tego doświadczyć. Święty Maksymilian Kolbe, męczennik i człowiek o niezwykłej wierze, miał wyjątkowy dar. Wizję, która rzuciła światło na to, co czeka duszę po przekroczeniu tej granicy. Co zobaczył? Co chciał nam przekazać, zanim został wezwany na swoją ostateczną drogę? To nie jest zwykła opowieść. To ostrzeżenie. To nadzieja. To prawda, którą musimy zrozumieć, zanim będzie za późno. Święty Maksymilian Kolbe to postać, której życie i czyny poruszają najtwardsze serca. Urodzony w Polsce, od najmłodszych lat przejawiał wyjątkową wiarę i niezwykłe oddanie Bogu oraz Maryi. To właśnie jej, Matce Bożej, poświęcił całe swoje życie. Kolbe wierzył, że Maryja jest najpewniejszą drogą do świętości, dlatego założył ruch Rycerstwo Niepokalanej. Ten ruch stał się narzędziem szerzenia miłości i wiary, a także niesienia przesłania nadziei ludziom w najtrudniejszych czasach. Jego działalność wykraczała poza modlitwę i rozważania duchowe. Maksymilian Kolbe angażował się w wydawanie chrześcijańskich publikacji, a także w misje, które miały na celu umocnienie wiary w sercach ludzi na całym świecie. Był człowiekiem czynu, który wierzył, że miłość i modlitwa mogą odmienić nawet najciemniejsze chwile. W czasie drugiej wojny światowej jego wiara została wystawiona na ostateczną próbę. Kolbe stał się symbolem światła w ciemności, oferując pomoc, duchowe wsparcie i schronienie potrzebującym, nawet gdy wokół panowała brutalność i chaos. Jego odwaga i miłość do bliźniego nie pozostały niezauważone, co doprowadziło go do aresztowania i wysłania do obozu Auschwitz. Tam, w miejscu, które było świadkiem najgłębszej ciemności ludzkiej duszy, Maksymilian Kolbe nie zatracił swojej wiary. Pozostał nieugięty, nieustannie modlił się i wspierał współwięźniów. Kiedy pewnego dnia jeden z więźniów został wybrany, by zapłacić życiem za akt oporu, rozpacz tego człowieka poruszyła Kolbego do głębi. Słysząc błagania, by oszczędzono ojca rodziny, Maksymilian zrobił coś, co trudno pojąć, zaoferował swoje własne życie w zamian za niego. Był to akt absolutnej miłości, poświęcenia i odwagi. Maksymilian Kolbe oddał wszystko, co miał, aby ocalić drugiego człowieka. W ten sposób stał się żywym świadectwem wiary, która przekształca lęk w miłość, a rozpacz w nadzieję. W ostatnich chwilach swojego życia pozostawał wierny Bogu, modląc się i ufając, że jego ofiara ma głęboki sens w wiecznym planie Stwórcy.
W ostatnich chwilach swojego życia Maksymilian Kolbe dokonał czegoś niewyobrażalnego. W miejscu, gdzie ludzkie cierpienie sięgało zenitu, on wybrał miłość. W celi głodowej, otoczony ciszą przepełnioną bólem, Maksymilian modlił się, zachowując spokój, który był niemal nieludzki. I to właśnie wtedy, w momencie, który dla innych mógłby być końcem, on ujrzał początek. Przed jego oczami stanął Jezus. Jego spojrzenie było inne niż wszystko, co Maksymilian kiedykolwiek widział, pełne miłości, ale też przejmującej powagi. To nie było jedynie objawienie. To była prawda, która wstrząsnęła duszą Kolbego. Jezus przemówił: niebo czeka na tych, którzy całkowicie się oddają. Te słowa zapadły głęboko w jego serce, zmieniając wszystko. W tej chwili Kolbe zrozumiał, że ofiara, którą złożył, była jedynie odbiciem Bożej miłości, tej, która nie zna granic. Gdy jego oczy zamknęły się na to, co ziemskie, otworzyły się na zupełnie inną rzeczywistość. Nie była to jednak cisza ani pustka. To, co Maksymilian zobaczył, przekraczało ludzkie wyobrażenia. Była to prawda, na którą niewielu jest przygotowanych. Jego wizja nie zakończyła się na jego przejściu. Miała dopiero zostać przekazana światu. W jakiś czas później, podczas modlitwy, pewien kapłan doświadczył niezwykłego objawienia. Święty Maksymilian Kolbe stanął przed nim, otoczony światłem, które niosło w sobie coś więcej niż spokój, niosło ciężar nieskończonej wiedzy. Kolbe, nie odrywając współczującego wzroku, wyjawił tajemnicę, które zobaczył po tamtej stronie. Było to coś, co miało ostrzec, wstrząsnąć i przemienić ludzkie serca. To, co przekazał kapłanowi, zmieniło sposób, w jaki patrzymy na życie i na to, co jest po nim. To była chwila, której kapłan nigdy nie zapomni. Podczas modlitwy, w cichej, skupionej kontemplacji, nagle poczuł obecność czegoś niezwykłego. Otworzył oczy i zobaczył przed sobą świętego Maksymiliana Kolbego. Postać otaczało światło, nie było to jednak światło, które tylko oświetla. Ono wydawało się niosić w sobie ciężar i głębię, trudną do opisania ludzkimi słowami. Kolbe przez chwilę milczał, spoglądając na kapłana z nieskończonym współczuciem. Następnie przemówił, a jego słowa brzmiały jak dźwięk, który przenika duszę. Zostałem gwałtownie wyrwany z tego świata, ale nie zanim zobaczyłem prawdę, na którą niewielu jest przygotowanych. Opowiedział o swojej wizji, którą miał w chwili, gdy opuszczał ziemską rzeczywistość. Najpierw został poprowadzony do miejsca, które określił jako czyściec.
Nie jest to miejsce łatwe do opisania, powiedział, ale otacza je tajemnica, którą można zrozumieć tylko przez wiarę. Dusze, które tam zobaczył, nie były pozostawione w rozpaczy, ale przechodziły proces oczyszczenia. Były tam skazy zmywane płomieniem, który palił, ale nie niszczył. To nie była kara, lecz dar, sposób na przygotowanie dusz do ostatecznego zjednoczenia z Bogiem. Wasze modlitwy, mówił Kolbe, wasze ofiary mają moc ulżenia tym duszom. Każdy akt miłości, jaki czynicie na ziemi, ma wieczne znaczenie. Jego słowa były przypomnieniem, że nasza modlitwa nie jest bez znaczenia, a nawet drobne gesty mogą odmienić los tych, którzy są w drodze do światłości. Następnie Kolbe opisał miejsce ostatecznej separacji – piekło. Nie było tam światła ani miłości. To była ciemność, pustka, a jednocześnie cierpienie, które nie kończyło się ogniem, jak my to sobie wyobrażamy, lecz wewnętrznym płomieniem, skutkiem odrzucenia Bożej miłości. Trzy grzechy były najczęstszym powodem, dla którego dusze trafiały do tego miejsca: pycha, egoizm i nienawiść. To nie pojedyncze czyny, wyjaśnił Kolbe, ale wzorce życia, powtarzane wybory, które oddalają od Boga. W końcu mówił o niebie, o miejscu, gdzie wszystko jest pełnią miłości i jedności z Bogiem. Niebo to nie tylko miejsce, ale stan, w którym każda część istnienia wypełniona jest radością i pokojem. To cel, dla którego zostaliśmy stworzeni. Kolbe zakończył swoje przesłanie jasnym ostrzeżeniem. Wasze decyzje tutaj na ziemi mają wieczne konsekwencje. Niebo czeka na tych, którzy oddają się całkowicie. Żyjcie z celem, módlcie się za duszę w czyśćcu i pamiętajcie, każdy wybór ma znaczenie. Jego słowa były jak światło prowadzące w mroku, ostrzeżeniem, ale też inspiracją. Przypominały, że życie jest nieustanną drogą, a każdy krok powinien prowadzić nas bliżej Boga. Święty Maksymilian Kolbe opisał czyściec jako miejsce otoczone tajemnicą, którą można zrozumieć tylko przez wiarę. Nie było tam ciemności ani rozpaczy, ale światło, szczególne światło, które płonęło nie jak ogień niszczący, ale jak płomień, który ogrzewa i oczyszcza. Było to miejsce, w którym dusze przechodziły proces oczyszczenia, usuwając ciężar swoich grzechów, aby mogły stanąć przed Bogiem w pełnej czystości. Widziałem dusze, mówił Kolbe, które niosły ze sobą skazy swoich grzechów, ale ich twarze wyrażały pragnienie wyzwolenia, nie rozpaczy. Były tam jak w modlitwie, nieustannie wpatrując się w światło, które wydawało się ich prowadzić. Niektóre dusze były zanurzone w ciszy, inne wołały o pomoc, ale wszystkie czekały na coś więcej, na moment, w którym będą gotowe doświadczyć pełni Bożej miłości.
Kolbe zwrócił szczególną uwagę na to, jak nasze modlitwy i intencje na ziemi mogą wpłynąć na te dusze. Każda modlitwa, każdy akt miłości, który ofiarujecie, ma realne znaczenie, podkreślał. Wasze gesty miłosierdzia są jak krople wody w morzu ognia, przynoszą ulgę i przyspieszają moment, w którym te dusze osiągną pełnię pokoju. Czas w czyśćcu, jak mówił Kolbe, nie był taki, jak znamy go na ziemi. Dla niektórych dusz wydawał się chwilą, dla innych wiecznością, ale to, co decydowało o jego długości, to głębokość żalu duszy oraz modlitwy, które otrzymywała z ziemi. Refleksja, którą zostawił, była prosta, ale przejmująca. Nasze codzienne czyny mają znaczenie nie tylko dla nas, ale i dla tych, którzy już przekroczyli granice życia ziemskiego. Każdy akt miłości, każde poświęcenie, każda modlitwa to realna pomoc dla tych, którzy oczekują oczyszczenia. Czyściec, jak opisał Kolbe, nie jest miejscem kary, ale darem, procesem przygotowania na ostateczne spotkanie z Bogiem. Jednak to my, tu na ziemi, możemy przyczynić się do tego, by ta droga była łatwiejsza dla tych, którzy ją przemierzają. Wizja piekła, którą opisał święty Maksymilian Kolbe, była przejmująca do granic możliwości. To, co zobaczył, nie było tylko obrazem, ale rzeczywistością tak głęboką i przerażającą, że trudno ją w pełni zrozumieć. Zobaczyłem miejsce, w którym nie było światła, mówił, nie było miłości, nie było nadziei. To nie była ciemność, jaką znamy na ziemi. Była to pustka tak głęboka, że wydawała się pochłaniać wszystko, co dobre. Kolbe opisywał, że to, co tam zobaczył, nie było ogniem, który pali ciała, lecz płomieniem wewnętrznym, który trawi duszę bez końca. Był to ogień podsycany przez własne wybory, przez świadome odrzucenie Bożej miłości. W piekle Kolbe dostrzegł dusze, które były całkowicie odcięte od Boga. Ich cierpienie nie wynikało tylko z bólu, ale z braku braku obecności Boga, braku miłości, braku sensu. Ich twarze wyrażały nieustający żal, ale nie było już miejsca na zmianę. To, co ujrzał, było miejscem ostatecznych konsekwencji, miejscem, w którym dusze zamknęły się na Boże miłosierdzie. Kolbe wyraźnie wskazał na trzy główne grzechy, które prowadziły do tego stanu. Pierwszy to pycha, grzech stawiania siebie ponad Boga, odmowa poddania się Jego woli. Pycha to dążenie do bycia panem własnego życia, które zamyka drzwi do Bożej łaski. Drugi to egoizm, grzech zamykania serca na potrzeby innych, obojętność wobec bliźnich. Egoizm to życie tylko dla siebie, bez miłości i współczucia. Trzeci to nienawiść, świadome odrzucenie przebaczenia, pielęgnowanie urazy i odwracanie się od pojednania. Nienawiść to grzech, który najbardziej oddziela duszę od Boga, bo zaprzecza Jego naturze, która jest czystą miłością.
Kolbe podkreślił, że piekło nie jest miejscem, do którego ktoś zostaje wysłany. To wybór duszy, decyzja, by odrzucić Bożą miłość i zamknąć się na miłosierdzie. To nie Bóg odrzuca duszę, mówił, to dusza odrzuca Boga. Jego wizja piekła jest ostrzeżeniem dla każdego z nas. Każda decyzja, każdy wybór, który podejmujemy tutaj na ziemi, ma wieczne konsekwencje. Nawet drobne akty egoizmu czy brak przebaczenia mogą prowadzić nas dalej od światła, bliżej ciemności. Ale jest też nadzieja. Boża miłość jest zawsze gotowa nas przyjąć, jeśli tylko otworzymy na nią nasze serca. Wizja nieba, którą doświadczył święty Maksymilian Kolbe, była całkowitym kontrastem do przerażających obrazów piekła i czyśćca. To, co zobaczył, trudno było wyrazić ludzkimi słowami. Opisał je jako miejsce, gdzie miłość jest absolutna, a jedność z Bogiem tak pełna, że przenika każdą cząstkę istnienia. Światło, mówił Kolbe, było czyste, nieskończone, obejmujące wszystko i wszystkich. W tym świetle nie było ani śladu bólu, ani najmniejszego cienia wątpliwości, tylko nieskończony pokój i radość. Kolbe opisał spotkania z innymi świętymi, którzy byli jakby odbiciem Bożej chwały. Spotkał świętego Stanisława, który przypomniał mu, że wiara jest drogowskazem prowadzącym prosto do Boga, oraz świętą Faustynę Kowalską, która przekazała mu przesłanie o nieskończonym Bożym miłosierdziu. Powiedz światu, mówiła Faustyna, że Boże miłosierdzie nie ma granic. Dusze muszą je jednak szukać, póki mają czas. Jednym z najpotężniejszych momentów tej wizji było spotkanie z Matką Bożą. Kolbe opisał, że jej obecność była pełna miłości i świętości tak nieskończonej, że wszystko, co kiedykolwiek uczynił, wydawało się przy niej niewyobrażalnie małe. Jej spojrzenie nie wymagało słów, niosło w sobie przesłanie, które Kolbe zrozumiał bez wyjaśnień. To jest cel każdej wiernej duszy. Wreszcie ujrzał ponownie Jezusa. Jego spojrzenie było pełne miłości tak głębokiej, że Kolbe poczuł, jakby cały wszechświat zatrzymał się w tej jednej chwili. Jezus nie wypowiedział słów, ale Kolbe wiedział, co chce mu powiedzieć. Jego ofiara na ziemi była odbiciem tej miłości, którą Jezus ma dla każdego z nas. Przesłanie, jakie Kolbe zabrał z nieba, było proste, ale przepełnione mocą. Niebo jest naszym prawdziwym przeznaczeniem, ale droga do niego wymaga wiary, miłości i pełnego oddania się Bogu. Każda nasza decyzja, każda chwila miłości i współczucia przybliża nas do tego celu. Kolbe chciał, abyśmy zrozumieli, że nasze życie ma sens, a nasza droga jest prowadzeniem do ostatecznego zjednoczenia z miłością, która nigdy się nie kończy. Każda decyzja, którą podejmujemy w naszym życiu, ma znaczenie, nie tylko tu i teraz, ale również w wieczności.
Święty Maksymilian Kolbe przypomina nam, że nasze codzienne wybory, te drobne, często niezauważalne gesty miłości lub ich brak, kształtują naszą drogę. Miłość, przebaczenie, modlitwa i ofiarowanie siebie dla innych są fundamentami, które mogą nas prowadzić do prawdziwego celu, jakim jest życie w pełnej jedności z Bogiem. Kolbe pokazał to swoim życiem. Jego największy akt ofiary był wyrazem miłości tak głębokiej, że przeszedł do wieczności jako świadectwo dla nas wszystkich. To nie były wielkie słowa, ale wielkie czyny. Oddanie życia, by ocalić drugiego człowieka, było odbiciem Bożej miłości w najczystszej formie. Jednak przesłanie Kolbego nie dotyczy tylko bohaterstwa. Przypomina, że nawet nasze najmniejsze gesty mają znaczenie. Modlitwa za duszę w czyśćcu, wyciągnięcie ręki do potrzebującego, przebaczenie komuś, kto nas zranił. Te wszystkie działania mają wieczną wartość. Nasze codzienne życie jest nieustannym wyborem. Czy zbliżamy się do Boga, czy odwracamy od Jego światła? Święty Maksymilian uczy nas, że wybieranie miłości nie jest łatwe. To akt odwagi, zwłaszcza w świecie pełnym egoizmu i obojętności, ale jest to droga, która prowadzi do prawdziwej wolności i radości. Dlatego zachęca nas, abyśmy każdego dnia żyli wiarą, nadzieją i miłością. Zastanów się, jakie decyzje podejmujesz. Czy są one przepełnione miłością i troską o innych? Czy twoje życie jest modlitwą, która pomaga nie tylko tobie, ale i tym, którzy potrzebują wsparcia? Modlitwa za duszę w czyśćcu, ofiarowanie swojej pracy, trudów i radości za innych to konkretne działania, które mogą zmienić więcej, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Pamiętaj, że życie świętego Maksymiliana Kolbego jest nie tylko inspiracją, ale i ostrzeżeniem. Wybieraj miłość w każdej chwili, bo każdy wybór, nawet ten najmniejszy, ma wieczne konsekwencje. Niebo czeka na tych, którzy oddają się całkowicie, tak jak On to zrobił. Historia świętego Maksymiliana Kolbego jest czymś więcej niż opowieścią o heroizmie i wierze. To głębokie przypomnienie, że nasze życie, każde słowo i każdy gest ma wieczne znaczenie. Kolbe swoją miłością i ofiarą pokazał, że nawet w najciemniejszych chwilach można wybrać dobro, które prowadzi do chwały. Jego wizje, pełne zarówno nadziei, jak i ostrzeżeń, są dla nas zaproszeniem do zastanowienia się nad tym, jak żyjemy i dokąd zmierzamy. Chciałbym zakończyć tę opowieść wspólną modlitwą inspirowaną życiem i wiarą świętego Maksymiliana. Możesz ją odmówić teraz w ciszy swojego serca.
Panie Boże, nieskończonego miłosierdzia i miłości, dziś klękamy przed Tobą, wdzięczni za przykład świętego Maksymiliana Kolbego. Jego życie, pełne ofiary i miłości, niech stanie się dla nas drogowskazem w chwilach zwątpienia. Naucz nas kochać bezwarunkowo, przebaczać bez granic i służyć innym z radością. Pomóż nam być narzędziami Twojego pokoju i nadziei w świecie pełnym chaosu. Niech Twoja miłość prowadzi nas każdego dnia bliżej Ciebie. Prosimy, umocnij nas w chwilach słabości, ochroń na naszej drodze i naucz nas żyć z celem, tak jak uczył nas tego święty Maksymilian. Amen. Jeśli ta historia dotknęła Twojego serca, zachęcam Cię do podzielenia się swoją refleksją w komentarzach. Napisz: wybieram tylko miłość. Niech to będzie nasze wspólne wyznanie, przypomnienie, że miłość jest najpotężniejszą siłą, która zmienia nas i cały świat. Pamiętaj, że każdy z nas ma moc wpłynąć na swoje życie duchowe. Codzienne decyzje, modlitwy i drobne akty dobroci mają większe znaczenie, niż możemy sobie wyobrazić. Wybierajmy miłość w każdej chwili i kroczmy tą drogą, która prowadzi do prawdziwej radości, do jedności z Bogiem. Niebo czeka na każdego, kto wybiera miłość. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.